Dwa pojazdy ciężarowe na łuku drogi zderzyły się i z jednego z tych pojazdów z cysterny rozszczelnionej wyciekła substancja.
Wypłynęło 8 ton substancji, 15 ton zostało już przepompowanych do podstawionej cysterny i około 1 tony jeszcze znajduje się w cysternie. Ta substancja zostanie przepompowana do podstawionej cysterny po postawieniu leżącej cysterny na koła.
Są też utrudnienia w ruchu, w związku z tym policjanci wyznaczyli objazdy z kierunku Bydgoszczy. Samochody ciężarowe są kierowane na Łabiszyn, z kierunku Poznania i Żnina również są kierowane na Łabiszyn. Pojazdy osobowe są kierowane na miejscowość Szubin.
Na miejscu pracuje kilkanaście zastępów Straży Pożarnej, jest policja, są przedstawiciele WIOŚ-u, władz samorządowych. Jest to substancja toksyczna i w tym momencie została wypracowana koncepcja neutralizacji tej substancji, która wypłynęła. Do neutralizacji jest potrzebny specjalny środek, który właśnie jest sprowadzany, jest w drodze w Bydgoszczy.
Kierowcy tych pojazdów z obrażeniami ciała zostali przewiezieni do szpitala. Jeden z kierowców ma ciężkie obrażenie ciała. W chwili obecnej okoliczności tego zdarzenia są wyjaśniane. Po zakończeniu czynności przez Straż Pożarną czynności podejmą policjanci na miejscu zdarzenia, żeby wyjaśnić dokładnie, co było przyczyną tego zdarzenia drogowego.